Witam w siódmej części. Dzisiaj się będę starał ułożyć styropian i przyszykować wszystko na wylewkę, położyć rurki od grzejnika. Jeszcze się tylko cały czas nad nimi zastanawiam, czy puścić je bezpośrednio na chudziaku, czy puścić na pierwszej warstwie styropianu, żeby oddawały lepiej ciepło w stronę podłogi, niż żeby oddawały w stronę gruntu. Ale chyba zrobię w stronę podłogi, bo w tym drugim pomieszczeniu też wyjdzie w stronę podłogi, że będą oddawać ciepło, bo tam tylko jedna warstwa styropianu będzie szła. Znaczy tam w sumie w obydwie strony będą oddawać. Nie wiem, muszę się zastanowić. Tak źle i tak niedobrze. Powinno być teoretycznie pod styropianem. Zobaczę jeszcze. W oczekiwaniu na materiały budowlane, na resztę, zrobiłem instalację elektryczną. Tak jak widać. Nie puszczałem posadzką, żeby mnie tutaj nie denerwowała. To jest sypialnia, tutaj nikt nie będzie raczej wiercił na tej wysokości. Nic w ścianach nie wieszał, żadnych obrazków. Więc to jest tak zrobione w kółko. Tu zasilanie jest pociągnięte już w peszlu. Dalej. Instalacja na suficie, nie śmiać się, miała być na stelażu w peszlu, na krótszą drogą, ale nudziłem się i zrobiłem tak, jak jest <laughs> zrobione. Strasznie się w tym wierci, w ogóle się nie chce nic trzymać. Nie wiem, jak ja sufit podwieszany na tym zrobię. Tam jest chyba cegła dziurawka, ale w niej coś chyba jeszcze jest, bo strasznie kontruje wiertło przy wierceniu. Przybije się i od razu ucieka mi na bok. Wiertło sobie skrzywiłem, nowe. No i co, na razie to tyle. Okna nie wiem, kiedy będą wymieniane, bo to nie ode mnie zależy. Więc może być też z tym później problem. No ale to tak na razie. Styropian postaram się zrobić jakoś na mijankę, bo tutaj będą dwie warstwy ułożone. Jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie docelowo. Tu tynki się trzymają, są nieskute, bo tu w sumie nic nie odpada. Bo tu zewnętrzne ściany będą na stelażach plus wełna. Wewnętrzne ściany będą płyty klejone, dlatego na wewnętrznych wszędzie tynk jest skuty. Żeby nie było żadnych później jakichś problemów, że coś odpadnie z tynkiem, nie daj Bóg. Albo z farbą, bo też się tak może zdarzyć.
Tak więc pracy tu jeszcze od groma. Ale mam nadzieję, że w miarę to pójdzie szybko. Przydałaby się maszynka do cięcia styropianu, żeby to zrobić ładnie. Bo tu takie o kawałki tu wychodzą. W zależności gdzie, co dojdzie. Nożem to ciąć taki kawałek styropianu to na pewno będzie ciężko. Albo po prostu wpuszczę, tu będzie stelaż, albo po prostu wpuszczę tutaj tylko piankę z tamtej strony. I tyle. Zobaczymy. Teraz na ścisk wszystko. No. Robione. I ostatni docinek został tutaj. Trochę skomplikowany. Ale chyba damy sobie radę. Z nim. Wejdzie tu. Powinno wejść. Prawie prosto. Prawie prosto.
Z foliami. Najgorsze co może być teraz tutaj. Zaraz sprawdzimy, czy się wciśnie. Najwyżej coś pęknie. O. Zaraz się szczeli. Tu to szło, a tu coś trzyma. Chyba za mało wyciąłem. Pod rurkę. Lecę z drugą warstwą styropianu. Mam pomocnika. Profesjonalny montaż rurek na taśmę. Ważne, że się trzyma. Nie. Styropian piątka na zakładkę dwie warstwy. Poproszę nóż.
Proszę, zobacz ci pomóc.
Bo musimy tu wyciąć. Bo musiałem tu trochę skorygować.
Ale nie
Ajajaj.
ugniatam.
Prawie dobrze. Maszynka by się przydała.
Ale ja nie jest
Nie ma Emil.
Jestem pomocnikiem.
To pomocnik świętego Mikołaja.
No i tylko mu słoneczka brakuje.
Tata będzie i dużej brody.
Zaraz mi się styropian skończy i przerwa to jutra.
Co?
Zaraz mi się styropian skończy i przerwa to jutra.
No i dobrze.
O. Ale wyszło.
Mogłeś powiedzieć, to bym pojechała też.
Dobra. Na dzisiaj koniec pracy ze styropianem, bo się skończył. Udało mi się tylko tyle wpakować do szarana. Potem może paczka by jeszcze weszła jedna. Ja bym rozpiął. Reszta dostawy będzie jutro. Więc jutro będziemy kontynuować układanie. Będę. Mam nadzieję, że jutro się uda wszystko skończyć. A prawdopodobnie pojutrze będzie wylewanie. Chyba że o czymś zapomniałem, że trzeba jeszcze zrobić. No to na dzisiaj tyle. Tu już mamy styropian położony. Tam zostały tylko takie tocinki cienkim styropianem, żeby zrobić zatyczkę. Żeby to estetycznie ładnie wyglądało. Chociaż wcale nie jest potrzebne. Tak naprawdę. Ale może nie będzie takiego mocnego odczucia, bo te rurki jednak będzie czuć na podłodze, że jest podłoga cieplejsza w tym miejscu, gdzie idą te rurki. Może to dobrze, może to źle. Jak ktoś zmaźnie sobie w nóżki, to stanie akurat w tym miejscu, gdzie te rurki są i będzie miał ciepło. Tu nie dawałem folii, bo tutaj jest piwnica pod spodem, więc stwierdziłem, że nie ma sensu, bo tu nie będzie żadnej wilgoci od spodu. Tam jest grunt, no dodawałem. Chociaż tam też nie powinna być wilgoć, bo tam są piaski. Jest sucho jak pieprz. Zresztą piwnica jest pod spodem, w piwnicy nie ma wody, to to znaczy, tak? Więc wody jakieś gruntowe są niżej. Tu profesjonalne mocowanie rurki do grzejnika kawałkami wieszaków. Wiem, są specjalne takie mocowania, ale jak się nie ma, to się robi tym, co się ma. Jak to się mówi? To nie jest żadna profesjonalna zarobiście robota, za którą bierzemy pieniądze. Tak więc w miarę możliwości jest tu oszczędnie.
A żeby wszystko kupy się trzymało i działało. O. Trzyma, trzyma. Skończyła mi się flaszka. Jeszcze jedną. Ja będę robił stelaże, to wam pokażę, jaka jest różnica między... No nawet tego tutaj szkoda. To jest chyba wieszak 120, ja się nie mylę. Za coś 90 groszy. Za sztukę? 80? Chyba 90 w sklepie stacjonarnym. Kupiłem na Allegro wieszaki za 24 grosze za sztukę i za 30 bodajże 2 grosze za sztukę. I każdy z nich jest inny, to jest najlepsze. Długość mają mniej więcej tą samą, ale różne są szerokości. Ale to później wam pokażę. I sztywność, jak są wykonane, tak? I czy jest sens wydawać z 3 razy więcej na taki, co faktycznie wygląda solidnie i widać, że jest mocny? Czy wystarczą takie jak z internetu? Można się zamówić. Profesjonalny otwór. Trochę się za duży zrobił. Dobra. To nie będzie potrzebne, może się przyda. Au. Miało to już być dawno zrobione, a wyszło jak zwykle. Jeszcze zabraknie mi styropianu, bo się maknąłem, bo o szerokość pomieszczenia gdzieś. Pomieszczenie jest szersze niż to. I dosłownie zabraknie kilka sztuk. No ale no niestety. Trzeba było brać w zapasie, a nie co to sztuki. Nie w tą stronę, o tak. O. Nie trzyma się.
Za mały łepek. Tu wystarczy, żeby to się schowało w posadzkę. Jak ona jest lana, ona jest mocna. Znaczy mocna, no jak na chudziaka. Jak to, co tutaj jest przecięte, tylko się schowa, to już kołek będzie trzymał. Tego już nie musimy, bo nie mam dłuższych. O. Wystarczy, żeby delikatnie o, czuć, że trzyma. Za to nikt nie będzie szarpał. No i można kontynuować układanie styropianu. Ale nie wiem, czy wpierw nie pojadę to kupić. Nie tu. Leci wszystko. Kwitnie ładnie. Czas niemiłosiernie mnie goni. Styropian, jak widać, jest ułożony. Pełen profesjonalizm, jak na kogoś, kto nie jest profesjonalistą. No ślady pozostawiałem. Brzydko to tak. Tu zamaskowane dwójeczką, chyba to, ja to pamiętam, styropianem podłogówką. <laughs> Rurki, które schodzą tam na dół do piwnicy. Teraz na to idzie folia. I będę poziomował listwy na kubka z betonu, na folii. Mam nadzieję, że przez to, że to jest na styropianie, to nie będzie falować i to wyjdzie w miarę równo. W odcinku, w części, nie w odcinku, w sumie szóstej? Tam się właśnie pytałem, czy mogę na tych listwach, bo ja jednak specjalistą nie jestem, cały czas się uczę, co chyba widać. Pytałem się was o to, czy te listwy, jeżeli ktoś wie oczywiście, można dawać na już tą posadzkę wykończeniową, czy to nie będzie miało jakiegoś wpływu na panele, czy się nie będzie to odbijać, czy nie będzie ich czuć, bo jednak te listwy są zawsze ciutkę wyżej niż sama wylewka, bo wylewka wiadomo zawsze trochę siądzie, a te listwy zostają. Wiadomo, że pod panele pójdzie podkład, minimum 3 mm, ale podkład też wiadomo, że trochę siądzie. Ale mi się wydaje, że powinno być dobrze. A jak nie będzie dobrze, to po paru latach użytkowania zawsze można panele ściągnąć, jak ktoś coś, jakiś remoncik znowu będzie robił, wylać wylewkę samopoziomującą i zrobić na nowo kto co uważa. Tak mi się wydaje. Dobra, nie przedłużając, idę szukać folii. Gdzieś była.
Dziś kolejna wylewka. Listwy mam poprowadzone. Jakby człowiek robił to zawodowo, to by nie potrzebował tych listew. No ale takie rzeczy się robi raz na kiedyś. Chciałem spróbować to zrobić bez. Normalnie tak jak robią podłogi. Takie kubki usypywać i je poziomować i dopiero z tych kubek ściągać zaprawy. No ale nigdy tego nie robiłem. A nie chcę ryzykować, że coś pójdzie nie tak, więc zostało to zrobione w ten sposób wczoraj. Skończyłem gdzieś koło 23. Więc znowu nie było czasu wam filmu wrzucić. Ostatniego, co był robiony. No, zabiegany człowiek. Więcej siedzi tutaj niż w domu. No co? Trzeba jeszcze tu wymyślić jakiś kładkę z desek, żeby nie jeździć z taczką po styropianie za mocno, żeby nic tu nie naruszyć. I trzeba się brać do roboty.